Cześć, przed Wami Rebelhorn Diva, a więc kombinezon dwuczęściowy stworzony dla kobiet i dostępny w dwóch wersjach R S oraz S T. Więcej szczegółów po intro, ja jestem Marika i widzimy się za chwilę. Rebelhorn Diva weszła na rynek w dwóch różnych wersjach, S T oraz R S. I zacznijmy od różnic między tymi dwoma różnymi wersjami tego modelu. I Diva R S to przede wszystkim bardziej agresywna kurtka dla motocyklistek, które jeżdżą szybko, sportowo. I w wersji R S znajdziecie między innymi garb aerodynamiczny, który ma Wam dać stabilność przy większych prędkościach. Mamy także slidery na barkach i będzie to kwestia bezpieczeństwa, ponieważ w razie przewrotki slider ma ślizgać się po asfalcie, tak aby nie doszło do nagłego zatrzymania. Dodatkowo w okolicach łokci znajdziecie materiał Superfabric, który jest odpowiedzialny za odporność na tarcie. Materiał ten jest inspirowany skórą płaszczki i ma taką charakterystyczną strukturę i jest on bardzo na tarcie odporny. Dodatkowo w wersji R S perforacja została również inaczej poprowadzona. W skrócie wentylacji jest więcej, ponieważ jeżdżąc sportowo bardziej się męczymy, wkładamy w to większą energię i wersja R S będzie bardziej perforowana, bardziej wentylowana. No i czas na drugą wersję, a więc Diva S T. I Diva S T jest łagodniejsza od swojej poprzedniczki, nie ma garba, nie ma sliderów, ale stworzona dla kobiet, które być może nie jeżdżą sportowo, ale doceniają bezpieczeństwo, które daje skóra, chcą podkreślić swoją sylwetkę i wyglądać po prostu ładnie na motocyklu. A więc Diva S T dopasowana, bezpieczna w miasto, jak i na trasy. I co ciekawe, obie wersje R S, jak i S T możecie spiąć z jeansami motocyklowymi, na przykład takie z wyższym stanem jak Rebelhorn Classic Mono. Drugą opcją będzie wybranie całego kompletu Diva, a więc i kurtki, i spodni. Spodni są jedne i one pasują do wersji R S, jak i S T. Mają wysoki stan, a jeżeli będziecie chcieli je bardzo dopasować do wersji R S, czyli tej bardziej sportowej, to na kolanach macie miejsce, aby doposażyć się w slidery. I kiedy zepniecie taki kombinezon, kurtkę i spodnie, to wysoki stan w spodniach sprawia, że cały zestaw wygląda jak jednoczęściowy kombinezon. No i tyle o różnicach. Przejdźmy teraz do wspólnych cech każdej części Divy. I przede wszystkim będzie to materiał, z którego została wykonana. Mamy tutaj skórę bydlęcą o grubości jeden przecinek jeden jeden milimetra i to pozwala temu kompletowi zyskać certyfikat potrójnego A. I to jest najwyższy certyfikat, jaka odzież motocyklowa może uzyskać. Skóra bydlęca jest bardzo odporna na tarcie, w tym przypadku miękko wyprawiona. I pamiętajcie też, że z czasem noszenia ta skóra będzie tylko jeszcze bardziej miękka.
Skórę uzupełniono nylonem z elastanem i on pojawia się między innymi w pasie, na rękawach, w spodniach będą to uda aż po łydki. Ten materiał ma nadać elastyczności całemu kompletowi, abyście czuły się w tym swobodnie, aby ten kombinezon pracował i aby było Wam wygodnie, szczególnie w pozycji motocyklowej. Jak już wspomniałam, kurtka Diva jest wyposażona w liczne perforacje, które są wlotami wentylacyjnymi, ale kiedy zrobi Wam się chłodniej, to do każdej Divy dostajecie kamizelkę typu windstopper. A więc kiedy przyjdą chłodniejsze dni i chcecie tą wentylację sobie trochę zaślepić, no to mamy windstopper, który skutecznie ten wiatr będzie zatrzymywał. Przejdźmy teraz do kluczowej funkcji w kombinezonie, a więc ochrona. I jak już wiemy, kombinezon zyskał certyfikat potrójnego A, a więc najwyższy, jaki można zdobyć w ciuchach motocyklowych. Ale w zestawie mamy także protektory i w tym przypadku jest to komplet protektorów, a więc macie barki, łokcie, plecy. W przypadku łokci i pleców są to protektory Rezro. I one są przede wszystkim bardzo elastyczne, ale także perforowane, a więc nie będą blokowały przepływu powietrza. I protektory Rezro zastosowano na łokciach oraz na plecach, a na barkach mamy równie elastyczne protektory od Armanox. A w spodniach protektory pojawiają się na kolanach oraz na biodrach poziomu drugiego, również od Rezro. Mamy w zestawie także protektor kości ogonowej. A więc wszystkie protektory, które mamy w zestawie, plecy, barki, łokcie, biodra, kolana, są poziomu drugiego. A za bezpieczeństwo pasywne będą odpowiadać odblaski i są one umieszczone w licznych miejscach i zawsze wkomponowane w całą stylistykę kurtki, nie rzucają się w oczy, ale po zmierzchu dadzą Wam lepszą widoczność. Przejdźmy teraz do wentylacji i ona jest różna w wersji R S oraz S T. W wersji R S tej wentylacji jest więcej. Obok mnie mam wersję S T i perforację na klatce piersiowej, które będą wpuszczać do środka sporo powietrza, ale pojawia się także drugi rodzaj wentylacji i on występuje w obu kurtkach i R S i S T. A więc nawet w trakcie jazdy wystarczy, że otworzycie główny zamek w kurtce, wtedy otworzy Wam się meszowy panel wentylacyjny, który do środka będzie wpuszczał sporą ilość powietrza. A więc z pewnością plusem tego rozwiązania może być to, że nawet w trakcie jazdy na motocyklu, kiedy zrobi Wam się za ciepło, bez problemu możecie rozsunąć główny zamek i wtedy macie spory kanał wentylacyjny do Waszego użytku. A jeżeli chodzi o spodnie, no to największe wloty znajdują się na udach, również w postaci perforacji. W kurtce znajdziecie także zamek spinający i to jest i długi, i krótki. A więc możecie podpiąć tutaj spodnie Diva, o których wspomniałam, albo na przykład dżinsy motocyklowe. Kurtka, jak i spodnie dostępne w wielu wersjach kolorystycznych, ale w przypadku spodni pojawia się wersja regular oraz long, z czego mogą ucieszyć się wyższe motocyklistki. Wersja long dodaje cztery centymetry długości spodni.
Kombinezon Diva w dwóch wersjach i dla bardziej sportowych motocyklistek, i dla bardziej miejskich albo turystycznych, które doceniają bezpieczeństwo, które daje skóra i chcą mieć dobrze dopasowany, wygodny kombinezon. Diva R S, jak i S T oraz spodnie do kompletu dostępne na r r moto kropka p l. Link do nich w opisie, a jeżeli same chcecie je przymierzyć, no to wpadajcie stacjonarnie.
Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.